Miłośników pana z Normandii dopytuje o stosunek z panem Normandią. Jeśli jest pan cokolwiek w stanie powiedzieć, chodzi tutaj o pana Jankowskiego, to bardzo proszę, bo już chyba setny raz dostaję takie pytanie na czacie o pana Jankowskiego z Normandii.
Proszę Państwa, mam już swoje lata i mam swoje doświadczenie w polityce. I już wcześniej widziałem, że pewni ludzie próbowali uzyskać moje wypowiedzi negatywne na temat Wojtka. Gryzłem się w język, tak samo jak w stosunku do innych osób i nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. I to było dobre, bo gdy się już wydało, że byliśmy kłóceni z Wojtkiem, no to obaj to zrozumieliśmy, tak. Wydaje mi się, że nic nas nie dzieli, mnie i Wojtka z Normandii. Powiem tyle.